Witamy już po locie, wieczorne przeliczenie ptaszków. Nie mogę się doliczyć trzech murzynków, ale to zobaczymy jeszcze rano przy pakowaniu. No jutro największa akcja. Lot, który zorganizował Andrzej. Będziemy jutro każdy to obserwować. Ma być 800, może 1000 sztuk, to zależy, tam wszyscy przyjadą, to jak to miało być. Zobaczymy jutro, będziemy liczyć już wtedy. Będą to Państwo widzieć, to będzie wtedy już policzone tam jutro przy puszczaniu. Gołąbki niech odpoczywają. Zostały dobrze pić z elektrolitrem trochę, żeby miały witaminek i siły jutro lecieć. No jutro jest ciężko, bo tam moich będzie 100, około 130 sztuk. No a chłopaków tam będzie naprawdę z 800, no to te ptaki, co przyjdą, to już będą naprawdę mądre. Co wyjdą z tej odskoczą i przyjdą, nie wiem, czy tam na pewno nie odskoczy całość, jakaś część przyjdzie tam na swoją rękę. Tego będziemy wszystko to obserwować, nagrywać, co tam jutro jeszcze się dokładnie wydarzy. Oby była pogoda. Także trzymajcie kciuki za jutrzejszy lot, oby jak najwięcej przychodziło, to wtedy będzie większa paczka do puszczania. No wiadomo, coś tam odejdzie, to tam jak to zawsze, nie ma co narzekać. Tu murzyny są para po Andrzejach. Naprawdę one idą, jeszcze nie zginęły nigdy. Są u mnie od 2 lat. Jeszcze jak trzymał gołębie w innym miejscu. To te murzynki u mnie są, kiedy się łapałem. Już tak się z Andrzejem nie kolegowałem, to nie wziął ich ode mnie wtedy i zostały. No i po nich naprawdę i młode lecą, no i one tutaj bez zarzutów. No myślę, że jutro będą pierwsze nawet z tego, czy tam będzie 1000 sztuk, czy ile puszczane, że ta parka będzie murzynków pierwsza. To są naprawdę ptaki ostre. No i tu po nich jest trochę tych murzynów. Także panowie, jutro spokojnie czekajmy. Dowiemy się, co jutro będzie. Tam będzie puszczone. Janek chyba też tam jeszcze da ze 20 sztuk, bo tam mu pozostawało. Teraz już mocno pada deszcz, jest ciemno. Leje, oby jutro takiej pogody nie było. Widzą Państwo, pada bardzo mocno, bardzo mocno pada. Tu jeszcze zobaczymy do tych Budapesztów. Też jutro już są przygotowane. Tu jest słabsze światło, to tak nie widać. Tu jest 30, tam też ponad 30 sztuk. To jutro wszystko będą pakowane na lot. Będę liczyć. Ciemno pada. Jeszcze zobaczymy chwileczkę do Żałobniczków. Też już powoli idą spać. Trochę ich jest, 20 parę młodych. Zostawię sobie ze 3 pary z tych młodych, takich najlepszych. Sobie wybiorę, później będę resztę sprzedawał, a to jeszcze z miesiąc czasu, niech wszystkie dobrze spierzeją. Wtedy będzie wiadomo, poprzebieram tam trochę tego, tu są po nich stare. Starych też zostawię chyba. Starych też chyba zostawię kilka par. Jest też słabe światło, tak nie widać, kiedyś muszę nagrać jak tu po jednemu. Kilka par starych też będzie do sprzedania. Żałobników jest wszystkich około 50 sztuk. Także połowę będę się musiał pozbyć, bo to jednak przyjdzie wiosna, to tyle par mi niepotrzebne. A jak ktoś tam będzie chętny, to zawsze można się dogadać. Za nieduże pieniądze oczywiście. Także panowie, trzymajcie jeszcze raz kciuki za jutrzejszy lot. Żeby ptaszki jak najlepiej przyszły. Także rano wszystko nagrywamy i lecimy. Także trzymajcie się do jutra. Trzymajcie kciuki za Bolka, żeby jutro ptaki dobrze doszły. Także dziękuję za oglądalność. Dobranoc.